Cześć, tutaj Wojtek i w tym próbnym odcinku spróbujemy zagrać na Shogi Wars. Ustawiłem tutaj język angielski i w ustawieniach, a nie zrobiłem, to teraz poprawię. Ustawiam figury na jednoznakowe, żeby było łatwiej widać i chowam nazwę przeciwnika. A, nie będziemy go tutaj yy, upubliczniać. Gram na komputerze. Yy, jak piszecie Shogi Wars w Google, to pojawia się aplikacja. W lewym górnym rogu jest link. Kiedyś może yy, pokażę, jak to zrobić. I żeby było śmieszniej, żeby były większe emocje, to spróbuję zagrać partię na dziesięć sekund. Zobaczymy, czy jestem w stanie w trakcie takiej gry komentować. Na Shogi Wars mam tutaj na tym koncie pierwszego dana, więc będziemy mieli przeciwników około tego poziomu, tak zazwyczaj od pierwszego Q do drugiego dana.
お前が後手だ。
Dobra, pierwsze Q, przeciwnik dwadzieścia tysięcy partii rozegrał.
対局 開始。
Niesamowite. Mój awatar to jest Satomi Kana. Dawno ustawiłem. Dobra, wieża statyczna.
いち、に、さん、し、
No to my e, otwieramy gońca.
いち、に、さん、し、
Tutaj e, podnoszę gońca. Można zagrać srebrnego, ale ja już tego wariantu nie pamiętam, się nazywa Tonari Ryu.
いち、に、さん、し、ご、ろく、し
No i on jedzie, wspinaczka srebrnego. Ja na to zagram wieżę centralną.
ち、に、
Wieża centralna to wygląda w ten sposób.
ご機嫌中飛車。
いち、に、さん、し、ご、
Wieża idzie na centralne pole. Tutaj złoty w bardzo dziwne, na bardzo dziwne pole trafił. Normalnie gra się tutaj. Nie wiem, czy on chce tutaj trzech generałów.
いち、に、さん、し、ご、ろく、
Dobra, srebrny idzie dalej. Na razie tutaj nie można iść. Ja w razie czego pójdę raz królem. Można było już wymienić.
いち、に、さ ん、し、ご、ろく、
E, teraz on pcha tego pionka, w następnym ruchu pójdzie tu srebrnym i popchnie. Ale jak tutaj od, odpowiemy, to nic to nie daje. Aha, no to jest taki ruch typu e, wymieniam na siłę.
いち、に、さん、し、ご、ろく、
Ja to może zignoruję. Czasem to się pojawia, widzę jak to jest grane, ale
いち、に、さん、
e, raczej się tego nie boimy. Wymienimy sobie tu pionka. Wieża jest idealnie, patrzy na króla.
い ち、に、さん、し、ご、ろく、
E, I co tutaj? Nie mam jakiegoś mądrego pomysłu, więc cofnę na sam dół. Tutaj wieża jest taka najstabilniejsza.
いち、に、さん、し、ご、ろく、しち、はち、
No i właśnie, tutaj e, jest pewna strata i trzeba będzie ją nadrobić. Może takie coś?
Oczywiście tego gońca zbić nie mogę, ale już pojawiła się groźba. Pojawiła się z-, y, groźba zbicia. Pytanie, na ile to jest mądre. No spróbujemy, jak się uda. Przeciwnik tutaj czeka, może problemy z internetem.
いち、に、さん、し、ご、ろく。
Uciekł. Hmm. No ciekawe, nie spróbujemy. Ja skoczę skoczkiem, to taki bardzo prymitywny plan.
いち、に、さん、し、ご、ろく。
Ehm, czy to brać, czy nie brać? A weźmiemy w razie czego. Tutaj wiesz, że...
いち、に、さん、し、ご。
O, piękny ruch mi się tu właśnie pojawił. Atak na wieżę i na to newralgiczne pole. Co on na to?
いち、に、さん、し、ご。
Bije. No i co teraz? I co teraz?
いち、に、
Dobra, wchodzimy z szachem. On musi podnieść złotego. Chyba tu mat jest po prostu. Tak jak mi się... Jak coś wrzuci, to mat tutaj. Jak podniesie, to tu złoty.
いち、に。
I chyba... Tak, w trzech ruchach mat. Dobrze mi się wydawało. I przeciwnik się poddał.
さ すがの切れ味じゃ。
Dziękuję bardzo za grę. Udało się wygrać. Nie, nie była to świetna gra. No ale popatrzmy. Aha, <laughs> ukryta nazwa przeciwnika, ale to się pojawia. No trudno. Zobaczmy tą partię może troszeczkę. To ten złoty to nie jest dobry pomysł. Przed, nie, nie róbcie tak. Nie grajcie w ten sposób, choćby dlatego, że jak tego srebrnego gdzieś tam się wymieni, to tutaj jest prosta wrzutka i nie ma tak naprawdę powodu, żeby taką słabość tworzyć. Więc w tej sytuacji, jak już koniecznie złotego, no to gramy go tutaj, a potem król idzie sześć osiem, siedem osiem, żeby zrobić zamek. No ale przeciwnik zagrał wspinaczkę srebrnego taką e, ultra szybką, chciał jak najszybciej atakować. No na początku jest to dobry pomysł, ale e, już w pewnym poziomie myślę, że pierwsze Q to jest gdzieś taka właśnie granica. Potem już no, po prostu nie da się wygrać samym atakiem, bo się dostaje taką kontrę jak w tej naszej grze. No i jest kiepsko. Tutaj ta wieża, ona działa taki, ma taki atak krzyżowy, zobaczcie, atakuje króla, ale działa też na bok. I to był yy, taki mój pomysł, jak podniosłem tutaj gońca, że chciałem dwoma figurami patrzeć na tego srebrnego, ale po, oczywiście to było za późne. No właśnie, no tutaj yy, gdzie można było jeszcze uciec? Można było tutaj, yy, ale nie wiem, czy to coś specjalnie daje. No pytanie, jeszcze wróćmy na sekundkę.
Czy ja nie powinienem był po prostu tego zbić? Jak znam życie, on by wziął srebrnym. Ja odbijam lancą, lancą, no i on tutaj mnie próbuje na siłę atakować. No nie wiem, jakoś nie, nie lubię takiego... Um, ten atak, zobaczcie, jak jest daleko od króla. I, a, a ja miałem czas, żeby atakować centrum, więc możliwe, że trzeba, że poprawnie było gdzieś tu odpo-, mm, odbić albo um, tak naprawdę, tak, być może najlepszy ruch to byłoby właśnie podnieść gońca i y, ten atak taki krzyżowy, to się czasem nazywa wieży, po prostu pójść wieża, wieża, goniec i tutaj mieć potem wrzutkę wieży i wygraną, z tego względu, że um, mój obóz, moja strona nie ma jeszcze miejsca na wrzutki. No ale dobrze, poszło tak. On tutaj coś zbija, no i idzie do przodu, ale idzie daleko od króla, a ja e, mam już takie doświadczenie, że zazwyczaj coś tutaj wyjdzie. Taki trik, który przeciwnik robi, no to jest to, że nie otwiera przekątnej gońca. Gdyby miał, gdyby miał tą przekątną gońca otwartą, no to ja gońca wymieniam i tutaj e, jest mnóstwo zrzutek z obu stron i mam dwie, dużo łatwiej jest mi skonstruować, skonstruować kontratak. Przez to, że ta przekątna gońca jest zamknięta, no to mi jest trochę trudniej e, zrobić coś mądrego z moim gońcem. No ale tutaj, jak widzicie, się udało, ja po prostu od ataku uciekłem. A idea tego skoczka jest bardzo prosta, ja po prostu chcę skoczyć tu i y, tutaj też wypromować. Dość taki naiwny plan, no bo y, jakby przeciwnik tutaj poszedł pionkiem, no to nie mam, y, nie mam dalszego ruchu. No ale to taka <laughs> dziesięciosekundowa gra, więc y, musiałem na szybko coś wymyśleć. Hmm. Co tu można było zamiast tego? No tutaj na tej krawędzi już to specjalnie nie wybronimy. Ale zaraz wam coś pokażę tutaj. W tym momencie. Gdyby wziął srebrnym, to ja mogę zrobić wrzutka pionka, wrzutka pionka i tą wieżę być może zablokować. To jest taki e, trik. No dlatego on wziął wieżą, ale no jak widać e, nie jest to do końca... No w grze skończyło się to bardzo źle. No i wziąć, ja bym pewnie myślał o tym, żeby wziąć srebrnym, no z tego względu, no że inaczej on nie pracuje, tutaj tyle ruchów było wykonanych i co ten srebrny osiągnął, prawda? No tutaj tylko wieża. Ym, Gdyby nie było tutaj takiego fajnego ruchu, no to pewnie e, byśmy coś pionka wrzucili. On może sam wrzuci pionka, no i wtedy złoty i e, nie promuje, no będzie mógł tu. No ale to mu nic nie daje, bo tu wszystko się ładnie e, razem trzyma. Dobra, więc no ten ruch padł ofiarą takiej tutaj, takich widełek. Powiedzmy, no wieża niby jest broniona przez srebrnego, no ale w tej sytuacji taka wymiana jak tutaj goniec bije wieżę, srebrny odbija i ja tu wrzucam wieżę z szachem, no to już jest prawie pozamiatane, no. Król powiedzmy ucieka, ja biorę sobie spokojnie na przykład skoczka i atakuję tego srebrnego. On może uciekając weźmie skoczka, ale ten srebrny ciągle jest tutaj sam i wiele nie zdziała, a ja bym tutaj dalej szukał kolejnego ataku. Na pewno tym skoczkiem można chować, można pionkiem. Mogę też zawsze, jak będzie niebezpieczny, królem po prostu dalej tutaj zmykać. No i ten ruch, co on pewnie chciał zbić skoczka w kolejnym ruchu. No jakbym chciał, to mógłbym na przykład srebrnego tu zagrać, no i um, wieża się cofa, daje pionka, bierze lancę, ale wieża jest schowana i ja sobie spokojnie kontratakuję. No ale ten ruch tutaj był strasznie potężny. No jak zobaczyliśmy w grze, jak się odbije złotym, to jest mat. No ale co tu można było innego? No można było pionka zagrać. Można było zagrać pionka. Ja wtedy raczej nie będę chciał zbijać, bo to jest przesada. No właśnie, to by było ciekawe. Co jakby, co by było, jakby tu zagrał pionka? Możliwe, że e, trochę przegiąłem, <laughs> mówiąc delikatnie. Jakby tu zagrał pionka, to mogę tego mm, tutaj pójść, atakując skoczka. No ale co jak on tutaj złotym? No zawsze mogę wycofać jakoś, na przykład tutaj. Tak, tu pionek, promowana, promowany goniec, tutaj złoty i ja cofam. No to mam wtedy fajny ruch, to jest wtedy idealnie działa, bo yy, goniec ucieka w bezpieczne miejsce promowany i jednocześnie broni tu skoczka, więc ja mogę spokojnie yy, przygotować tego, przygotować ruch skoczkiem. A zobaczcie, przeciwnik ma tylko pionki w ręku.
No ja zresztą też, ale no, myślę, że ciągle to byłaby moja duża przewaga. A ciekawe, czy tu Kisin. O, mam aż trzydzieści trzy, to może wykorzystajmy.
願いを叶えてや ろう。
Zobaczmy, jak komputer ocenia tą pozycję.
ごはち歩。
A no proszę, ocenia jako równą z moją przewagą.
これは互角です。
No i tutaj o, poszedł srebrnym. Aha, no po prostu złotym. Aha, jest dość ciekawy, czyli jest próba wymian. Wieża ucieka, no to ja też uciekam. No, tutaj taki ruch komputerowy. Gramy bardzo solidnie, no taka gra. <laughs> Tutaj byśmy jeszcze grali. Król ucieka, srebrny próbuje coś zrobić, no i chcemy to pole atakować. No i gra się toczy dalej z naszą niewielką przewagą. Ehm, możemy zobaczyć, gdzie tu jeszcze napsułem. Na przykład jaka tutaj, tak? Co komputer sugeruje?
任せろ。
いち ご歩。
Trzeba zbić. No i jest czterysta punktów, czyli troszeczkę lepiej niż w grze.
これは互角です。
Ups, nie tutaj. <laughs> Zobaczcie, no tutaj po prostu komputer, mój przeciwnik planował zbić, a komputer <laughs> pokazuje, że tego, zbicie tego skończy się stratą, więc no tym bardziej, że jeszcze jest tu mój goniec, prawda, więc e, no dość, dość komiczna sytuacja. E, dobra, więc widzimy, że no, nie jest to tragiczne, no ale to ustawienie przeciwnika. A może tutaj jeszcze jakoś ja tak lubię.
願いを叶えてやろう。
よん ご桂。
A, no proszę, skoczek po prostu i była przewaga.
後手優勢です。
Trochę mi się ten ruch za bardzo spodobał. Jak tutaj skoczek wypromuje, no to nie ma jak go odbić. A jak przeciwnik odbije, jak przeciwnik tutaj się wzmocni, to wtedy idziemy gońcem. Tak bym zgadywał, nie? A, dobra. Tutaj nie, nie widać co dalej, ale to po prostu gramy. Dobrze, wrócimy tu. Tutaj zniknęło, ale tutaj jest związanie, więc tutaj gramy pionka. Jak złoty no, nie może zbić. Jak złoty pójdzie do przodu, to możemy sobie zbić wieżę, albo możemy po prostu srebrnego wrzucić. Więc jest, tracimy wieżę, ale ten atak jest bardzo silny. No, zawsze taka analiza z komputerem jest bardzo pouczająca. No, widać tutaj trochę przeszarżowałem, no ale jak to w takiej szybkiej grze, no ciężko dokładnie policzyć i często to jest taka gra błędów. Dobra, no to dziękuję za to, że oglądaliście do końca i zapraszam na kolejny odcinek.